Siemanko, z tej strony Piotrek i będę miał przyjemność taką nagrać dla Was przez najbliższe cztery dni relacje z mojego wędkowania nad łowiskiem. Na razie nie mówimy jakim, zdradzimy to za chwilę, jak będziemy już rozłożeni, przygotowywali wędki, zestawy, wszystko, wtedy opowiemy trochę więcej o wodzie. Na razie idziemy się rozpakowywać, bo droga była długa i ciężka, lecimy. Kilka słów o przynętach, no i zanętach, jakie tutaj będziemy używali. Moje założenie jest takie, skoro no mamy tutaj bardzo zamulone dno, żeby przebić się przez ten muł, już kilka dni wcześniej przed przyjazdem tutaj sobie zalałem przynęty. Zazwyczaj łowienie no to skupia się moje na takich trzech smakach. Tutaj akurat sobie wybraliśmy. Dwa to są takie, które gdzie bym nie pojechał, sprawdzają lepiej lub gorzej się, ale sprawdzają się zawsze. Za chwilę pokażemy. No i co, żeby właśnie przebić się przez ten muł, tak jak mówiłem, były zalane. Pierwsza przynęta to Live System, kuleczki bardzo ładne, zalane jeszcze mnóstwo likwidu, żeby one sobie cały czas wciągały ten zapach ładnie. Live System z Sisimura, pierwsza przynęta, czy ciepła, czy zimna woda, już mnóstwo ryb pięknych mi to dało. Na każdą porę roku, to jest super przynęta. Druga rzecz, tutaj mamy porobione P V eczki, squidzik, klasyka chyba łowienia karpiowego, no nie wiem, nie ma karpiarza, który nie używałby chyba squida. Tak naprawdę też. Tutaj akurat mamy Massive Bitesa, Bolsena Squid, klasyka, wszystko to pięknie zalane, no mega to pachnie. Doprawimy sobie. Jeszcze mamy taki fajny proszek właśnie z Massive Bitesa, Bolsenka. Zasypiemy.
Zasypane proszkiem jeszcze bolsenka squid. Oprócz tego, że kulki są pięknie zalane, naciągnęły już tego likwidu naprawdę dużo przez tydzień. No to jeszcze taka fajna otoczka, to wszystko nad dnem będzie lekko się odrywało przy ruchu wody. To na pewno te karpie lepiej to zadziała, niż gdyby nie było zasypane. No i trzeci smak, no to też klasyka. Schowamy sobie tutaj. Klasyka, bez którego moje wędkarstwo chyba by nie istniało, czyli truskawka. Tu jeszcze możemy tak za chwilę o przynęcie, ale pokazać. Są dwie szkoły, <laughs> można powiedzieć, takiego wędkarstwa karpiowego. Niektórzy wolą robić to nad wodą, niektórzy wolą przygotowywać sobie szybciej. Ja akurat wywodzę się z tej, że wolę sobie zrobić wszystko przed wyjazdem, mieć przygotowane. Nie lubię akurat nad wodą wiązać wszystkiego i robić. P V-ki tutaj przygotowane, no to też nie ma tutaj wielkiego wymyślania. Tak naprawdę pelecik, dwójka, dwumilimetrowy, truskawkowy, pokruszone kulki, no i tyle. Troszeczkę stick mixa, wszystko to ładnie, ciasno nabite, wywozimy i tyle. Parę słów o tym, jaki tutaj zestaw, tak od początku do końca, jaki używamy. Na początek no to gruba żyłka, tutaj akurat mamy Soft Steela zero trzydzieści siedem, no dlatego to już co wcześniej wspominaliśmy, przez te właśnie liście, zaczepy i inne sprawy, no to zero trzydzieści siedem żyłeczka mocna, do tego obowiązkowo strzałówka, w tym przypadku to jest zero czterdzieści siedem, no ale w tych liściach no to inaczej się nie da tak naprawdę łowić. Ciężarek płaski, żeby nie łapał tutaj na tym dnie, żeby nie zapadał się bardzo, on się i tak zapadnie przy tej jakby grubości mu, no nie ma innej opcji, ale zawsze przy takim kształcie troszeczkę mniej on będzie wpadał niż klasyczny taki rzutowy. Następna rzecz, przypon dosyć długi, tu jest taki no dobre czterdzieści centymetrów, specjalnie wydłużony po to, żeby właśnie nawet jak ciężarek mimo tego kształtu, jak się zapadnie, no to ten przypon i tak zawsze będzie no na górze, no na, mimo mułu, no to zawsze będzie znajdował się na zewnątrz. No i przynęta, tutaj zaraz pokażemy fajnie jak to wygląda. To jest akurat bałwanek zmieszany, taki kuleczka pływająca i tonąca, ścięty, ale jest to tak fajnie wypozycjonowane. Zaraz w wodzie pokażemy jak to wygląda.
No i ta przynęta właśnie jest tak wypozycjonowana, że haczyk leży na dnie. Znaczy no w tym przypadku właśnie na tym namuku, ale przynęta jest cała podniesiona bez problemu. Bardzo ładna prezentacja tej przynęty. Zawsze będzie się unosiło z ruchami wody, jeszcze fajnie sobie to pracuje. Bez problemu ten karp i tak zasysa przynętę, więc bez problemu haczyk wciągnie. Czas wywieźć wędki wreszcie. To to, co będziemy pakowali sobie, no tak może mm, troszeczkę inaczej niż wszyscy tutaj łowią. Spróbujemy wywieźć sobie łódką ten zestaw. Liście już opadły w dosyć dużej ilości. Mamy tutaj taki, taką lukę akurat, żeby sobie przepłynąć. Więc spróbujemy na początek łódką, jak nie, no to najwyżej pontonem, ale na, no, na razie spróbujemy łódeczką. To, co będziemy wrzucali, klasyka. Troszkę słodkiego peletu. Tu mamy akurat zestaw z tą truskawką, którą pokazywaliśmy. Trochę peletu truskawkowego właśnie, no parę tam innych smaków słodkich. To, co ważne, konopie. Raczej rzadko używam gotowych. Możemy pokazać tutaj, jak powinny wyglądać te konopie takie dobrze zrobione. Najważniejsze, co w nich jest, no to żeby te wszystkie ząbki właśnie były otwarte. Tak powinna wyglądać dobrze zrobiona konopia, żeby tych ząbków, one najwięcej właśnie uwalniają wtedy oleju, wszystkich wartości, które są dobre. Jakbyśmy tutaj zanurzyli rękę, no to jest to bardzo, bardzo tłuste całość. No i tak fajnie właśnie wy-, powinna wyglądać dobrze zrobiona konopia. Tego też sobie dajemy, karpie uwielbiają to. Z dwie takie dobre łyżki. Do tego to, co już pok-, pokazywaliśmy właśnie, te fajnie zalane, zasypane, pięknie to wygląda. Jeszcze teraz słoneczko, to już super. Kuleczek dajemy. Starczy tyle, nie przesadzamy, pora już jest troszeczkę późniejsza, więc nie będziemy dużo sypali bardzo. Dodatkowo jeszcze dajemy trochę orzeszka, tu akurat skorzystamy z gotowej opcji z Carp Old Schoola. Orzeszek tygrysi. Z tego, co się dowiedziałem, ponoć to tutaj bardzo ryby uwielbiają tego orzecha na barducie. No i nasze P V eczki na, tylko na haczyk, żeby w tym mule, jak opadnie zestaw, to jest dosyć, myślę, ważna opcja akurat, żeby sobie zestaw jak opadnie, nie zagrzebał nam się, tylko będziemy mieli pewność, że haczyk i przynęta, wszystko będzie leżało na zewnątrz i przy tym haczyku minimalna porcja jedzonka dla ryb. Wywozimy.
Teraz możemy parę słów powiedzieć o sprzęcie, jaki tutaj używamy. Wędeczki dokładnie to są Horizony X trzy, krótkie, trzymetrowe, klasyka na ponton, najbardziej wygodne jakie są. Tak naprawdę, no jeśli ktoś holował, ja zanim sobie zakupiłem też taki mm, komplet, no to używałem dłuższych i naprawdę różnica jest ogromna. Wędki trzy sześćdziesiąt, a trzy metry na ponton. No nie ma nic lepszego. Dosyć mocne, bo trzy i pół L B. Tutaj łowimy właśnie w takich warunkach, to co szybciej wspominaliśmy, czy te wyspy, czy liście, trzciny. Musi być dosyć dużo mocy w tych wędkach, żeby w razie czego rybę stamtąd odciągnąć. Dlatego trzy metry, trzy i pół L B, sprzęt dosyć mocny. Kołowrotki no nie mają aż takiego znaczenia wielkiego. Tutaj akurat mamy E O S y dwanaście tysięcy. Większe znaczenie ma tylko to, żeby na tą szpulę po prostu z trzysta metrów takiej żyłki dobrze weszło, bo odległości gdzieś tak około, gdzie łowimy, najdalsze wędki pod drugą stroną są to takie około sto siedemdziesiąt metrów z zapasem, no to dobrze, żeby te trzysta metrów mieć na kołowrotku. Na pewno jedną z ważniejszych rzeczy, przynajmniej tutaj, jakie używamy, no to rodpod, który będzie stał pionowo. No w tym przypadku to jest Ranger M K dwa. Najlepszą opcją, najlepszą rzeczą, jakie tutaj możemy zastosować, no to są długie nogi wymienne. Wędki stawiamy sobie pionowo, bo tak jak tutaj na pewno widać, jest cały pas kapelonów, co prawda już teraz i tak jest ich dużo mniej, ale zazwyczaj w lato to już w ogóle tutaj jest masakra. Ale nawet w tej porze, właśnie omijając cały ten pas liści, żyłka wchodzi nam do wody, to prawie branie zrobiłem, żyłka wchodzi nam do wody za tym pasem liści, także sygnalizacja brania ewentualna właśnie no nie będzie oszukana po prostu. No, raczej staramy się zawsze pominąć te liście, żeby wszystko było w porządku.
Pierwsza noc. Stres lekki zszedł, no bo to jak wiadomo, przy nagrywce zawsze no chciałoby się złapać tą rybę. Nie zawsze jest to dane, no ale tym razem udało się. Z jednego miejsca przepłynął kilka metrów w środek, wyplątywanie z tych liści, grążeli w trzcinach, walka. Fajna ryba, tak jak na wadze było widać. To już sobie odejmiemy worek, to zobaczymy. Najważniejsze, że ryba jest. Jak się uda, bo i tak mimo, że na macie to walczy. Pokażemy go. Piękny, piękny karpik. Prawie niecałe piętnaście kilogramów. Śliczna ryba, czysty pyszczek. Zestaw, który pokazywaliśmy, chyba była tam truskawka nawet dokładnie. Nie wiem, w szoku, muszę zobaczyć dopiero co tam było założone, ale naprawdę ładna ryba. Puszczamy, nie męczymy go. Dziękuję, że wziąłeś. Stres lekki zszedł. Ryba złapana. Niech sobie płynie. Będziemy walczyli o kolejnego. Jeszcze raz, misiu, płyniemy. Poszedł. Jest! Nasza zasiadka na Barducie dobiegła końca. Jedną rybę fajną, którą pokazaliśmy, udało się złowić, tak jak już chyba było wspomniane, na truskaweczkę, zestaw koło wyspy. Pod samymi liściami. Dwie ryby jeszcze spięły w sumie się, jak już dopłynęliśmy do, do tych kapelonów, żeby wyplątywać, to już nie było ryby. Warunki ciężkie, no ale no takie wędkarstwo właśnie jest fajne. Jeśli podobała się relacja z naszego wyjazdu tutaj, zapraszamy do polubienia, do subskrypcji kanału Fox International. Będziemy, jeśli się uda, robić kolejne relacje z wyjazdów naszych, kolejne wody pokazywali. Zapraszamy do oglądania, miłego seansu.